Uff, święta minęły, nie miałem czasu tego zrobić wcześniej, także dzisiaj zabieram się za rozpakowanie PS4 Pro. Nie wiem, czy w środku jest Call of Duty, ale mam także spoko, ani żadna z tych gier, chyba reszta nie ma. Zobaczmy, co jest w środku. A w środku jest karton. Następny. Otwieramy go. W środku jest następny karton. Zasilacze. I małpeczka. Małpeczka jest cięższa niż poprzednia małpeczka, to ewidentnie czuć. Jakieś folie zabezpieczające. Tak to wygląda, ale to pewnie wiecie, bo PS Pro już nie jest żadnym nowym. Tak jak myślałem, w środku nie było żadnych gier. Odkładamy. Dobrze, jest tak. Kabel zasilający, co mnie zawsze dziwi, bo w Xboxie był zasilacz wielki. Pad. Zwykły pad. Jak to pad? I kabel HDMI. A tutaj co? Foliówka. A, strojowa do słuchawki. Ok. I to jest <clears throat> tyle, jeśli chodzi o unpacking Sony PlayStation Pro. Zobaczymy, co się dalej wydarzy, bo podłączę to pod telewizor, który jest wymyślony niby pod <laughs> to rozwiązanie. Na razie tam lecą jakieś sytuacje związane z bombami atomowymi, ale myślę, że za chwilę podłączę i zobaczymy, co będzie dalej. Trzymajcie się, pa.